Cześć, z tej strony Mateusz. Jak widzicie, dzisiaj u mnie w filmie kolejny test słuchawek bezprzewodowych. Tym razem dostałem do przetestowania od dystrybutora znanej i lubianej firmy Baseus ich najnowszy model, czyli słuchawki bezprzewodowe WM01. Jak mogliście widzieć, są to tak naprawdę jedne z najtańszych, albo wręcz bym powiedział najtańsze słuchawki bezprzewodowe dostępne u jakiegoś sprawdzonego producenta, który jest na rynku. Także ta propozycja może okazać się dosyć ciekawa dla przynajmniej niektórych z Was, a wiem, że są takie osoby, bo często o to piszecie, jakie słuchawki polecić za kilkadziesiąt złotych do maksymalnie 100. No i ta propozycja jak najbardziej się tutaj kwalifikuje. Oczywiście trzeba sobie powiedzieć jasno, one nie będą grać tak dobrze, czy nie będą takie dobre jak słuchawki za kilkaset złotych, czy jakieś AirPodsy, AirPodsy Pro, no bo siłą rzeczy tego się nie da przeskoczyć, ale myślę, że za naprawdę te kilkadziesiąt złotych są Wam w stanie dużo zaoferować i tutaj ten stosunek jakość do ceny będzie naprawdę dobry. Także jeśli szukacie dla siebie jakichś takich tańszych słuchawek, albo na przykład komuś chcecie sprezentować je pod choinkę, to jak najbardziej można je rozważyć i będę chciał Wam właśnie w dzisiejszym filmie powiedzieć, czego możecie się po nich spodziewać. Tak jak wspominałem, tutaj ta cena wyjściowa jest już dosyć dobra, ze względu na to, że one kosztują w normalnych sklepach około 70 zł. W związku z tym w jakiejś promocji można jeszcze wyciągnąć z tego, co widziałem, gdzieś nawet 20 i wtedy takie słuchawki mogą się zbliżyć do magicznych 50 zł. To jest naprawdę niewiele pieniędzy, jak za taki sprzęt, jak za sprzęt od sprawdzonego jakby producenta. Natomiast jeśli chodzi o to, co znajdziecie oprócz nich w samym pudełku, które do Was przyjdzie, to oczywiście jest kabel do ładowania USB typu C, bo samo pudełko ładujemy właśnie za pomocą tego przewodu. Nie ma tutaj wsparcia dla indukcyjnego ładowania, ale umówmy się, w tej cenie naprawdę można sobie to odpuścić. Samo naładowanie tych słuchawek od 0 do 100% trwa około 60 minut, natomiast pudełko ładuje się poprzez USB typu C około 1,5 godziny, może trochę mniej. Natomiast z drugiej strony macie jeszcze komplet gumek. Gdyby te gumki, które są dołączone do zestawu i akurat mi też, mówiąc szczerze, pasują do ucha, Wam nie pasowały, to możecie sobie je zmienić. Same pudełko jest naprawdę niewielkich wymiarów, waży kilkadziesiąt gramów, w związku z tym idealnie możecie sobie je wrzucić do torebki, czy nawet schować do kieszeni spodni, nic nie poczujecie, ale z drugiej strony warte zaznaczenia jest to, że macie tutaj magnes, w związku z tym te pudełko samo z siebie się po prostu nie otworzy. To jest akurat dobra sprawa, bo niektóre słuchawki, które kosztują zdecydowanie drożej, nie mają takiego mechanizmu, przez co można je po prostu łatwo zgubić. Jak widzicie, je dostałem w dosyć wyrazistym kolorze, w kolorze żółtym, natomiast są one na rynku dostępne w bardziej stonowanych nastrojach, powiedzmy czarnym, białym, ale są też wersje kolorowe, jak na przykład fioletowa i niebieska, z tego co pamiętam. No i dodatkowo na przodzie tego pudełka macie jeszcze taką diodę doświetlającą, która pokazuje stan naładowania tego pudełka. I jeśli już poruszyłem kwestię baterii, to w sumie to pociągnijmy, bo to jest jedna z największych zalet tych słuchawek, przynajmniej moim zdaniem, ze względu na to, że sumaryczny czas pracy na jednym naładowaniu samych słuchawek i doładowaniu ich za pomocą tego pudełka wynosi około 18-20 godzin, w zależności od tego, jak głośno też słuchacie muzyki na tych słuchawkach. To jest dobry czas. Tutaj nie powiem, to jest naprawdę bardzo dobry czas. Jak na takie małe pudełko te osiągi są naprawdę niezłe, bo to powoduje, że możecie ich nie ładować tak naprawdę przez, nie wiem, 2-3 dni i dopiero później je sobie podłączyć. Natomiast jeśli chodzi o samą baterię, która jest tutaj zaimplementowana w samych słuchawkach, To ona generalnie pozwala cieszyć się korzystaniem około 2 do 3 godzin, w zależności od tego, jak głośno będziecie słuchać sobie tej muzyki. Powiedzmy przy takim wolumie 70-80% ten wynik będzie się właśnie kręcił w okolicach 3 godzin, natomiast jeśli byście tutaj leciutko słuchali, albo na przykład były to jakieś podcasty, które też trochę ciszej słuchamy, to ten wynik nawet może wzrosnąć do około 5 i to się staje już wręcz takie rewelacyjne, bo jak na takie małe pchełki jest naprawdę nieźle. Jeśli z kolei byście chcieli prowadzić rozmowy, a myślę, że są ku temu powody, żeby do tego je wykorzystywać, to te słuchawki wystarczą nam na około 2 godziny prowadzenia takich rozmów. To jest o tyle ważne, że tutaj wtedy działa system redukcji hałasu z otoczenia. On nie jest jakiś wielki, to trzeba przyznać, ale faktycznie nawet jak sobie puścicie jakiś szum, czy będziecie gdzieś na mieście, czy coś wokół was się będzie działo, to ten rozmówca dosyć dobrze będzie słyszał ten dźwięk.
Jeśli prowadzicie z kimś rozmowę i koło was jest dosyć cicho, jesteście w zamkniętym pomieszczeniu, to ten dźwięk będzie tak wyglądał. Natomiast jeśli koło was będzie jakiś szum albo będziecie po prostu w mieście, no to te słuchawki chociażby w minimalnym stopniu trochę też wyciszą ten hałas, przez co wasza rozmowa z rozmówcą będzie po prostu lepsza.
Jak widzicie po tych nagraniach, nie ma w zasadzie za dużej różnicy, jak mówicie w tych słuchawkach w pokoju, a jak jest w tym pokoju jeszcze dodatkowy hałas. Te słuchawki sobie radzą z tym naprawdę nieźle. Natomiast żebyśmy mieli jasność, to, że jest tutaj system jakby redukcji, powiedzmy, takiego hałasu czy tych szumów podczas rozmowy, to nie znaczy, że jest tutaj ANC. Nie, tutaj w tych słuchawkach nie mamy ANC, ale nie powiem, że jestem tym rozczarowany, no bo cały czas z tyłu głowy mamy jednak cenę, którą płacimy za te słuchawki. Nie jest tak naprawdę możliwe, żeby w 2021 roku otrzymać takie słuchawki z ANC w takiej cenie, no to jest koszt raczej 2-3 razy tyle, co najmniej trzeba wydać, żeby mieć w ogóle jakieś sensowne te ANC, a nie jakieś udawane. Co do samej funkcjonalności, to są słuchawki oczywiście dokanałowe, ktoś je może lubić, ktoś nie, ale fajne jest na pewno w nich to, że dosyć dobrze się trzymają w uchu i nawet jak sobie z nimi biegałem, jak byłem na siłowni, to dosyć dobrze leżą w uchu. Ja nie powiem, że co jakiś czas gdzieś tutaj się lekko nie odczepią, ale naprawdę do tego się nie chcę przyczepiać. Niemniej warte zaznaczenia jest to, że nie mają one certyfikatu wodoodporności, w związku z tym przy większym deszczu, czy naprawdę jakimś solidnym spoceniu się, mogą być tu jakieś problemy z działaniem, ale też nie jest tak, że w ogóle ich nie możecie spocić. Natomiast wracając do samej funkcjonalności, sterowanie jest banalnie proste, bazuje on na takim pykaniu, dotykaniu, w związku z tym jest to dosyć sprawdzone rozwiązanie, chociaż ja nie do końca to lubię ze względu na to, że czasami jak sobie właśnie poprawiam podczas biegania, no to zdarzy mi się, że na przykład włączę sobie Siri albo po prostu na przykład przełączę utwór, co jest dosyć jakby słabe, ale raczej irytujące. Natomiast można się swobodnie tego przyzwyczaić, że ten boczny panel jest po prostu dotykowy i trzeba jakby na to uważać. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, słuchawki automatycznie sparują Wam się z telefonem, do którego je ówcześnie podpięliście. Robicie to z ustawień Bluetooth, tu nie ma żadnego pop-upu, który Wam wyskakuje. Natomiast z drugiej strony nie ma tutaj tego systemu pauzy oraz wznawienia muzyki w momencie, w którym wyciągacie czy wkładacie te słuchawki do uszu. Trzeba tą muzykę po prostu manualnie spauzować albo też wznowić. No i dodatkowo tutaj to wszystko jest wspierane przez Bluetooth 5.0, Zasięg jest całkiem, całkiem, w sensie tak do około 8-10 metrów te połączenie jest stabilne, później niestety się trochę zrywa. I skupiając się na tej finalnej rzeczy, czyli jak jest z jakością brzmienia. Generalnie od razu Wam powiem, że to są słuchawki bardziej do oglądania filmów czy słuchania podcastów, aniżeli do jakiegoś namiętnego słuchania muzyki albo grania na nich. Generalnie z tym graniem chodzi mi po prostu o to, że jest tutaj odczuwalne jakby opóźnienie tego dźwięku, ale tutaj akurat nie ma co się dziwić, znowu odwołując się do tej ceny, trzeba to po prostu tym słuchawkom wybaczyć. Natomiast jeśli chodzi o samą jakość brzmienia podczas słuchania muzyki, ta jest naprawdę niezła w momencie, w którym nie postawicie sobie tej poprzeczki za wysoko. To znaczy na plus na pewno mi zaskakuje głośność tych słuchawek, one naprawdę mogą być głośne. Z drugiej strony dla mnie tutaj ten bas jest powiedzmy soczysty, mógłby być jeszcze bardziej podkręcony, ale nie jest zły. W droższych słuchawkach zdarza się, że ten bas jest gorszy, więc tutaj naprawdę to mnie akurat pozytywnie zaskoczyło. Natomiast co do samego dźwięku brzmienia, generalnie możemy tutaj wyczuć w muzyce różnych w zasadzie gatunków pewien dynamizm, natomiast też słyszymy pewnego rodzaju takie odcięcie, że nie ma po prostu tej głębi, która może być w takich droższych słuchawkach jednak. Z drugiej strony, mówiąc o tonach, im wyżej pójdziemy, tym ten dźwięk, a raczej jego jakość też będzie spadać, bo o ile w tych najniższych naprawdę według mnie tutaj jest dobrze, wręcz bym powiedział bardzo dobrze. Natomiast jeśli chodzi o średnie, tutaj to już wszystko spada, no i te wysokie raczej tak sobie średnio radzą, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć. Natomiast generalnie jak za te pieniądze powiedziałbym, że jest nieźle. Nie będzie to rewelacja, ale też tragedii nie ma. A tak jak wam mówiłem, przy oglądaniu filmów czy słuchaniu podcastów będzie to naprawdę niezłe. Oczywiście da się też posłuchać muzyki, ale nie spodziewajcie się po prostu cudów. Niemniej myślę, że dla mniej wymagających osób spokojnie to wystarczy i o wiele bardziej wolałbym takie słuchawki dostać, aniżeli jakieś przewodowe słuchawki, bo one często w tej podobnej cenie dużo lepiej nie grają, a te jednak mają do zaoferowania jeszcze całą inną funkcjonalność, łącznie z tym, że są przede wszystkim właśnie bezprzewodowe. Natomiast jak mogliście widzieć jeszcze podczas tego odcinka na moim stole była taka ładowarka, to jest też najnowsze akcesorium w zasadzie od Baseusa, chociaż kilka tygodni już z tego co wiem jest na rynku, niemniej to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, że jest to też bardzo dobra ładowarka, ładowarka sieciowa. Mamy tutaj 20 W, jest wspierana technologia szybkiego ładowania w wersji 3.0, a dodatkowo macie do dyspozycji od razu dwa porty USB typu C oraz USB typu A. W związku z tym od razu możecie naraz ładować dwa urządzenia. To jest akurat fajne, że w tej cenie około 45 zł nie mamy tylko jednego portu, tylko od razu dwa do dyspozycji, więc jeśli też szukacie ładowarki do swojego telefonu, niezależnie czy do iPhone'a, czy Androida i nie ma on jakiegoś super szybkiego ładowania, bo to jest powiedzmy 20 W, tylko i aż, bo w porównaniu do jakichś standardowych kostek od producenta to jest i tak więcej. Wydaje mi się, że ta propozycja może Wam się spodobać, albo inaczej po prostu przydać. Jeśli szukacie jakiejś tańszej ładowarki od sprawdzonego producenta, żeby to nie był jakiś tani chiński bubel, to naprawdę można spokojnie w to zainwestować i też jest normalnie dostępna w polskich sklepach. Tak jak Wam mówiłem, regularna cena około 45 zł. Myślę, że w promocji jeszcze można trochę z tego zbić. Także gdybyście byli zainteresowani zakupem któregoś z tych przedmiotów, to linki oczywiście do nich są w opisie tego filmu. A ode mnie to już na tyle. Do zobaczenia. Cześć!